W Polsce. Wygrywasz dwa czy trzy mecze przypadkowo jako trener, ja nie mówię o was, tylko ogólnie. Wygrywasz przypadkowo. Wszyscy biją brawo, prezesi, kibice, super. Za chwilę cztery mecze przegrywasz i ty siedzisz, kurczę, w pokoju załamany, bo nie wiesz czemu. To samo robisz, tak samo trenujesz, tak samo chcesz grać, cztery przegrywasz. I nie wiesz. I prezes do ciebie przychodzi z pretensjami. A ta drużyna gra tak samo, jak grała wcześniej. Drużyna się nie rozwija. Ty piłkarzom budujesz świadomość, bo zawodnik musi to wiedzieć. Jeśli na przykład popełnia błąd, to błąd taktyczny jest tylko wtedy, kiedy to ma swój wzorzec zachowania, kiedy ma to y, swój jakiś pierwotny, pierwotne odniesienie. Czyli ty pokazałeś zawodnikowi na odprawie, na boisku, jak się zachować w danych sytuacjach. Jeśli nie ma, to jak ty chcesz to skorygować? Jak chcesz mieć na to wpływ? W czasie meczu, między meczami? Co ty chcesz powiedzieć zawodnikowi? Nie ma na to szans. Wszystko musi mieć swój wzorzec zachowań. Do czego odnosisz to? Dlatego jeśli wygrywasz, ale nie wiesz czemu, to drużyna się nie rozwija, ty nie przekazujesz tego zawodnikom. Oni nie mają możliwości pójść do domu sobie skorygować, nie mają na treningu możliwości tego skorygować, bo panowie, dobry trener to jest taki, który jak stoi przy boisku i jest jakaś sytuacja boiskowa konkretna, to on się czuje, jakby oglądał film po raz kolejny, go świetnie zna, czyli wie zaraz, co się wydarzy, że jak mamy piłkę w bocznym sektorze, powiedzmy gdzieś w okolicach linii środkowej, to ja wypracowałem u swoich zawodników rozmieszczenie takie, przeniesienie ciężaru gry takie, następna faza akcji jest taka. Ja sobie siedzę i wiem. Jak tego nie robią, to podpowiadam, na przykład jak ktoś się zagapił. Ale ja wiem, co się stanie, a nie, że ja piłka jest przy linii, a ja tak się zastanawiam. Pójdzie na szarżę, kopnie do przodu, zagra yy, jakąś diagonalną, wycofa, a może zagra krótko. A może w ogóle wyjdzie w aut z tą piłką. I myślę. I kurczę, i drapie się po głowie. I nie wiem, nie mam nic usystematyzowanego. To to jest dramat trenera. Od razu mówię, jest dramat trenera. Od razu powinien taki trener siadać do domu, biec po tym meczu i opracowywać swój system gry. Bo jak nie wie, co się wydarzy za chwilę, to jest problem. To jest problem. Ja wam też powiem, panowie, yy, że porażki, <coughs> mówiąc jeszcze o tym, porażki naprawdę nie powinny... Chciał pan coś powiedzieć, proszę.
E, Czytałem kiedyś wywiad, nie wiem, czy to był Marco Reus, czy właśnie Lewandowski. Wypowiadał się w temacie, że siedemdziesiąt procent y, zachowań to są zachowania spontaniczne zawodników, y, a trzydzieści procent to jest takie jakby wyrobione akcje y, jakby no przez trenera, nie?
Aha. Aha. To ja panu powiem, że wszystko jest kwestia interpretacji. Ja panu powiem dlaczego. Na moim przykładzie, wszystko panu od razu wytłumaczę.
Czyli on ma na przykład w obrębie, dajmy na to, yy, w tym systemie, w którym trenują, on, on po prostu ma kilka możliwości i po prostu nieświadomie wybiera te możliwości, które
O! Dostał pan te, teraz dotknął pan sedna, właśnie to chciałem powiedzieć, jeśli mogę panu przerwać. Do, powiedział pan świętą rzecz. Jeśli ja na przykład pracuję nad atakiem pozycyjnym, strzelamy, bo to może dotyczyć różnych elementów. Atak pozycyjny. I ja wypracowuję z zespołem schematy, bo kwestia wypracowania, ja na przykład preferuję długie utrzymywanie się przy piłce. I kwestia wypracowania utrzymywania się przy piłce to jest wiele elementów. Jeden z nich to jest praca nad schematami taktycznymi. I teraz tak, mogą być różne formy. Forma, nazwijmy to, yy, prosta, bazująca na dowolnej wymianie piłek w różnych strefach boiska, yy, ale bazująca oczywiście na moim rozmieszczeniu, czyli moim poruszaniu się zawodnika.